Za wstawiennictwem świętego Alberta Chmielowskiego, ofiarnego obrońcy ludzi ubogich i skrzywdzonych, zanieśmy teraz do Boga nasze wspólne prośby.
Módlmy się za Kościół Święty, aby głosząc Słowo Boże i sprawując Eucharystię, prowadził ludzi do zgody, pokoju i sprawiedliwości. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za Ojca Świętego, biskupów, za obecnego wśród nas biskupa Adama, prezbiterów i diakonów, aby niestrudzenie głosili świętą naukę o Jezusie Chrystusie, który umarł i zmartwychwstał. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za naszą Ojczyznę, za prezydenta, zarządzących, aby wstawiennictwo polskich świętych, a szczególnie wstawiennictwo świętego Alberta, wyjednało jej zwycięstwo wiary i Bożą pomoc. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Każdy jubileusz jest darem danym od Boga. Módlmy się w 45. rocznicę święceń kapłańskich księdza proboszcza Zygmunta o Boże błogosławieństwo na dalsze lata kapłaństwa, o zdrowie, dary Ducha Świętego, aby z dziękczynieniem wielbił Boga i prowadził swoich parafian do nowego życia. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za chorych, aby ich cierpienia i ofiary przyczyniły się do zjednoczenia wszystkich wyznawców Jezusa Chrystusa. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o Boże błogosławieństwo i o potrzebne dary na wszystkie lata życia dla Julii w pierwszą rocznicę jej urodzin, dla rodziców, a także dla całej jej rodziny. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Przez wstawiennictwo świętego Alberta módlmy się za nas samych, abyśmy z tej Eucharystii czerpali siłę do dźwigania ciężaru naszego krzyża. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie Boże, prosimy, wysłuchaj nasze prośby i pomóż nam dostrzegać w cierpiących i ubogich zmęczone oblicze Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków.